Szczęśliwy pies, który ma spełnione potrzeby, to szczęśliwy opiekun. Z kolei pies, który nie ma spełnionych potrzeb, to problem na spacerach i w domu. Duży problem i nasz ból głowy. Zatem jak sprawić, by nasz pies czerpał radość z życia? Odhaczmy pierw z listy kilka oczywistości. Pióro w dłoń i zaznaczamy. Wysokiej jakości jedzenie.
A jak?
Zadbanie o zdrowie, przede wszystkim czy nic nie boli.
A jak?
Zadbanie o odpowiednią ilość głębokiego snu.
A jak?
Wspólnie spędzany czas, zabawa.
A jak?
Śmierdzące jak diabli gryzaki.
A jak?
Życie społeczne, czyli psi kumple i psie koleżanki. No i tu już nie jest takie to oczywiste dla wielu. Odsyłam po więcej info do mojego filmu o dziesięciu radach dla szczeniaka. Powinien się teraz gdzieś tam wyświetlić w górnym rogu. Tam sporo o tym mówiłem. Jednak głównym punktem tego filmu jest, szanowni państwo, coś, o czym mało się mówi lub wymienia jako dziesiąte w kolejności, a powinno być absolutnie na podium, czyli hasanko.
Co?
Hasanko.
Co?
Hasanko.
Co?
Codzienne spacery luzem w miłym otoczeniu. Laski, jeziora, łąki i inna zielenina
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. Z ptaków kuropatwy, bażanty, dzikie kaczki, gęsi, łyski, bekasy i cietrzewie.
z dala od miastowego smrodu, hałasu i tłoku. To czas, gdy pies biega, spaceruje w swoim tempie, nie zawracamy mu dupy czymkolwiek, nie jest bombardowany tysiącem bodźców, czyli tam sobie podsika, tam sobie poniucha, tam zmoczy dupsko, a tam wytapla w błocie jak ostatnia świnia. Jak ma jeszcze jakieś fajne psie towarzystwo na takim spacerze, no to już kosmos. Dotykamy Olimpu, szanowni państwo.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Takie spacery wśród przyrody to nie tylko niezawodny przepis na szczęśliwego psa. To także sprawdzony przepis na szczęśliwego właściciela. I nie tylko dlatego, że nie będzie jakichś dzikich akcji z psem na spacerach, ale dlatego, że sami na tym zdrowotnie skorzystacie. Wasze zdrowie psychiczne i fizyczne wam podziękuję za takie spacery w naturze. To relaks i samo zdrowie. A te wszystkie portale i telewizje z wiadomościami, kiedy wybuchnie trzecia wojna światowa albo kto kogo gdzie zabił, poczekają sobie. I tu bardzo ważna uwaga, mości państwo.
Sprawdźcie, co sprawia przyjemność waszemu psu. Błoto i woda? Szukajcie jak najwięcej takich terenów. A może las, krzaczory, gdzie ma tysiąc pięćset dziwnych zapachów? Uderzajcie tam. Ma jakiegoś super psiego ziomka lub koleżankę? Umawiajcie się na wspólne spacery. Zresztą, zobaczcie sami na to szczęście. Za ptakiem chyba. Pięknie. No biegaj, biegaj po wodzie. Piękna aż, tak.